A pani powiesiła żółte z brązowym. Jak to teraz wygląda? Ohyda.
No co to pana obchodzi, jak ja mam u siebie zasłony?
Ja jestem odpowiedzialny za ten dom.
Wyślij teraz Lotko Premia pod 7358 i czekaj na mój telefon w piątek po 13. Jeżeli odpowiesz poprawnie na antenie, jak nazywał się gospodarz domu z serialu Alternatywy 4, 45 tysięcy jest twoje.
Czy mali siłacze pokonają dwa razy większą drużynę? Większy zespół ma koszulki wyprane w tańszym proszku, a mniejszy w Vizirze Absolut. Brawo, jesteś prawdziwym siłaczem!
Ale teraz potrzebny siłacz, żeby to doprać.
Proszę bardzo, Vizir Absolut jest nawet dwa razy silniejszy w praniu bieli niż tańszy proszek. Ja wsypię jedną miarkę Vizira Absolut, a panie dwie miarki tańszego proszku.
Koszulka Vizira jest śnieżno-biała, moja tylko biała.
Warto prać w Vizirze Absolut?
W gruncie rzeczy wychodzi taniej.
Vizir Absolut, podwójna siła bieli.
Na co dzień łatwo zapomnieć o zdrowych nawykach. Ale Żywiec Zdrój pomaga mi znaleźć prosty sposób, by zadbać o siebie.
Zrób coś dla siebie. Pij 1,5 litra wody codziennie. Żywiec Zdrój. Siła z gór.
Provident. Gotówka od ręki. Dzwoń teraz. 600 200 200.
Jestem Ania, jestem slamerką. Dzięki wszystkim ludziom, których spotkałam, mam tyle do powiedzenia.
Mów co chcesz. W wakacje tylko 10 groszy za minutę w pakiecie. W Orange Pop. Masz tyle do powiedzenia? Kup starter Orange Pop i mów co chcesz.
Mam setki powodów, by ubezpieczyć samochód w Ergo Hestii. Pierwszy, teraz ACOC jest z ubezpieczeniem kosztów leczenia za granicą, także dla moich bliskich. Powodów jest mnóstwo. Dlatego jestem pewien. Ergo Hestia. Jestem pewien.
Twój sprzęt potrzebuje więcej energii? Nowy Duracell Turbo ma tyle energii, że nic go nie zatrzyma. Niesamowity, niepokonany, niepowstrzymany. Duracell Turbo działa do 40% dłużej niż tanie baterie alkaliczne.
Problem: uszkodzone szkliwo. W Instytucie Blendamed i Oral-B nasi eksperci wnikliwie badają szkliwo zębów. Wiedzą stąd, że kwasy pochodzenia bakteryjnego wnikają w głąb szkliwa i uszkadzają jego strukturę. Nowa linia Blendamed Complete 7 Expert to pasty z fluorkiem cyny albo fluorisilem, które działając dogłębnie pomagają naprawić strukturę szkliwa, wzmocnić je, a także chronić przed atakami kwasów. Rezultat: twardsze szkliwo. Nowa Blendamed Complete 7 Expert. Szkliwo twardsze po 2 tygodniach.
Czesanie tortura dla twoich włosów. Innowacja Schwarzkopf. Gliss Kur ekspresowa odżywka regeneracyjna. Lekka jak mgiełka, pielęgnuje jak odżywka. Łatwość rozczesywania, połysk i lekkość. Więc albo, albo Gliss Kur ekspresowa odżywka regeneracyjna firmy Schwarzkopf.
Nawilżone i gładkie usta w kolorze, który kocham.
Szminka Soft Sensation z witaminami i kolagenem. Natychmiastowe nawilżenie. Maksymalna miękkość ust. Szminka Astor Soft Sensation. A teraz intensywne nawilżenie w pielęgnacyjnym błyszczyku, by Twoje usta kusiły blaskiem. Nowy błyszczyk Soft Sensation.
Astor. Jak pięknie być sobą.